Proszę pana, został pan poproszony o opuszczenie tego miejsca. Teraz stawia pan opór, więc zrobimy to trudniejszym sposobem, warknął ochroniarz z centrum handlowego. Jego mięsista dłoń zacisnęła się na ramieniu starszego sierżanta sztabowego Thomasa Toma Roarka. Tom, lat 70, odznaczony, lecz skromny komandos Rangers, zachwiał się, gdy ochroniarz zaczął go siłą ciągnąć w stronę wyjścia. Ja tylko odpoczywałem nogę, zaprotestował Tom. Jego głos był napięty z bólu i oburzenia. Ochroniarz zignorował go, skupiony na demonstrowaniu swojej małostkowej władzy. Żaden z nich nie zauważył trzech dystyngowanych, siwowłosych dżentelmenów w cywilnych ubraniach, obserwujących rozwijającą się scenę z rosnącym niedowierzaniem i zimną furią ze swojego stolika w pobliskiej strefie restauracyjnej. Jeśli wierzysz, że szacunek należy się każdemu, zwłaszcza tym, którzy służyli, wpisz szacunek poniżej. Starszy sierżant sztabowy Thomas Tom Roark, emerytowany, wiedział, jak być niewidzialnym. Była to umiejętność doskonalona przez ponad 30 lat, jako komandos Rangers działający w środowiskach, gdzie wykrycie oznaczało porażkę lub coś gorszego. Teraz, w wieku 70 lat, używał tej umiejętności głównie do poruszania się w zatłoczonej anonimowości cywilnego życia, szukając cichych zakątków i unikając nadmiernej uwagi. Żył skromnie z emerytury. Jego małe mieszkanie wypełnione było książkami historycznymi i unoszącym się zapachem kawy. Stare rany odniesione na służbie, szczególnie chore kolano, po nieudanym skoku halo, często dawały o sobie znać, zmuszając go do częstego odpoczynku. Rzadko mówił o swoich czasach w Rangersach, medale za męstwo schowane były głęboko, a jego opowieści zarezerwowane były na sporadyczne spotkania z nielicznymi pozostałymi członkami jego starej jednostki. Dziś był w rozległym centrum handlowym nie na zakupy, ale by spotkać się ze swoją wnuczką Emily, która pracowała w jednym z kiosków. Przybył wcześnie i czując, jak jego kolano zaczyna pulsować, znalazł pustą ławkę w stosunkowo cichym korytarzu, tuż przy głównej arterii prowadzącej do tętniącej życiem strefy restauracyjnej. Nikomu nie przeszkadzał, nie wydawał żadnego dźwięku. Po prostu próbował złagodzić ból na kilka minut przed przerwą Emily. Oparł swoją wysłużoną laskę o ławkę, zamknął oczy i wziął kilka głębokich oddechów, próbując siłą woli pozbyć się bólu.
Ochroniarz centrum handlowego, Dave Miller, nie zobaczył jednak starszego mężczyzny odpoczywającego po kontuzji, ale włóczęgę, potencjalnego bezdomnego, szpecącego nieskazitelny konsumpcyjny krajobraz, za którego ochronę mu płacono. Miller był młody, ledwie 25-latek, napuszony minimalną władzą, jaką dawał mu mundur. Patrolował swój rejon z przesadną pewnością siebie, chętny do egzekwowania niezliczonych zasad centrum handlowego, zwłaszcza wobec tych, którzy nie wyglądali, jakby tu pasowali. Tom, ze swoimi prostymi, lekko znoszonymi ubraniami, czystymi dżinsami, flanelową koszulą, starą wojskową kurtką polową w kolorze khaki chroniącą przed agresywną klimatyzacją centrum i swoją zmęczoną postawą, pasował do profilu Millera jako kogoś, kogo należy przepędzić. Przepraszam pana, zaczął Miller niepotrzebnie głośnym tonem, wyrywając Toma z bolesnego zamyślenia. Nie może pan tu spać. Ta ławka jest dla klientów. Tom otworzył oczy, mrugając od ostrego światła fluorescencyjnego. Nie śpię, funkcjonariuszu, tylko na chwilę odpoczywam nogę. To stara kontuzja. Tak, cóż, to co pan nazywa odpoczynkiem, dla mnie wygląda na włóczęgostwo, odparł Miller. Jego oczy lustrowały Toma z lekceważeniem. A włóczęgostwo jest wbrew regulaminowi centrum. Musi pan stąd iść. Czekam na wnuczkę, wyjaśnił cierpliwie Tom. Ona tu pracuje. Zostanę tylko kilka minut dłużej. Miller parsknął. Każdy na kogoś czeka. Słuchaj, nie mam czasu na kłótnie. Ten obszar musi być wolny. Jeśli nie robisz aktywnie zakupów, musisz opuścić teren. Niecierpliwie zastukał nogą. Tom westchnął. Znał ten typ. Kłótnia byłaby bezcelowa. W porządku, synu. Nie trzeba się denerwować. Pójdę. Sięgnął po laskę, przygotowując się do wstania. Ale gdy przeniósł ciężar ciała, jego chore kolano ugięło się pod ostrym ukłuciem bólu. Skrzywił się, opadając z powrotem na ławkę na sekundę, by odzyskać panowanie nad sobą. Miller, błędnie interpretując mimowolny ruch Toma jako opór, zobaczył swoją szansę na zamanifestowanie dominacji. No dobrze, wystarczy. Został pan grzecznie poproszony, a teraz stawia pan opór. Oświadczył, podnosząc głos, przyciągając spojrzenia przechodzących klientów. Zanim Tom zdążył zareagować lub wyjaśnić, Miller chwycił go za ramię mocnym, zaskakująco silnym uściskiem. Idziemy, zrobimy to trudniejszym sposobem.
Tom zachwiał się, jego laska z brzękiem upadła na podłogę, gdy Miller zaczął go fizycznie ciągnąć, a potem wlec w stronę najbliższego wyjścia z centrum. Hej, ręce przy sobie! Zaprotestował Tom, zszokowany nagłą agresją. Jego stare instynkty Rangersa na chwilę dały o sobie znać. Mówiłem ci, moja noga. Może pan to powiedzieć glinom, kiedy każe pana aresztować za wtargnięcie i stawianie oporu. Warknął Miller, szarpiąc go mocniej. Był silniejszy od Toma i młodszy i wyraźnie rozkoszował się poczuciem władzy. Tom, pozbawiony równowagi, obolały i upokorzony, był siłą prowadzony przez korytarz centrum handlowego jak zwykły przestępca. Klienci zatrzymywali się, by patrzeć, niektórzy z dezaprobatą, inni z chorobliwą ciekawością. Nikt nie interweniował. Gdy Miller przeciągał go obok wejścia do rozległej, hałaśliwej strefy restauracyjnej, Tom, bez tchu i walczący, nie zauważył trzech dystyngowanie wyglądających starszych dżentelmenów siedzących przy rogowym stoliku. Ich swobodna rozmowa podczas lunchu nagle urwała się. Obserwowali zamieszanie z lekką ciekawością, która szybko przerodziła się w osłupienie, a potem w zimną, wspólną furię, gdy rozpoznali szarpanego mężczyznę. To nie byli zwykli klienci. Byli to emerytowany generał Alistair Price, emerytowany generał Marcus Thorne z poprzednich opowieści, utrzymując wspólne uniwersum, i emerytowany admirał James Holloway. Wszyscy czterogwiazdkowi oficerowie flagowi, przyjaciele na całe życie i, co kluczowe, byli dowódcy i towarzysze broni Toma Roarka z różnych etapów jego długiej i pełnej chwały kariery. Byli w mieście na konferencji charytatywnej dla weteranów i zdecydowali się na spontaniczny lunch w centrum handlowym. Patrzyli zamrożeni na ułamek sekundy, jak ich były starszy sierżant sztabowy, człowiek, który z niezachwianą odwagą stawał czoła batalionom wroga, był fizycznie maltretowany przez nadętego ochroniarza z centrum handlowego. Trzej oficerowie flagowi wymienili jedno spojrzenie, cichą komunikację, wykutą przez dziesięciolecia wspólnego dowodzenia i kryzysów. Potem, jak jeden mąż wstali od stołu, ich ruchy były oszczędne, ale przepojone autorytetem, którego wiek nie umniejszył. Admirał Holloway dyskretnie wybrał numer szybkiego wybierania na swoim telefonie. Generał Price, znany ze swojego bezpośredniego podejścia, zaczął celowo zmierzać w stronę eskalującej sceny.
Generał Thorn krok za nim, jego oczy jak odłamki lodu. Miller, skupiony na ciągnięciu Toma, nie zdawał sobie sprawy z burzy zbierającej się za jego plecami. Właśnie dotarł do głównych drzwi wyjściowych, przygotowując się do wypchnięcia Toma na parking, gdy głos generała Price'a, spokojny, ale niosący nieomylny rezonans dowodzenia, przeciął powietrze. Ochroniarzu, proszę natychmiast puścić tego człowieka. Miller zatrzymał się, zaskoczony autorytatywnym tonem. Odwrócił się, zirytowany przerwą, gotów powiedzieć komukolwiek, żeby pilnował swojego nosa. Wtedy ich zobaczył, trzech starszych mężczyzn, owszem, ale ubranych w dobrze skrojone cywilne ubrania, które jednak nie mogły ukryć ich wojskowej postawy. I było coś w ich oczach. Zimny, twardy błysk, który sprawił, że włosy na karku Millera stanęły dęba. Kim panowie są? Wykrztusił Miller, chociaż jego uścisk na ramieniu Toma nieco zelżał. Ten człowiek jest usuwany za zakłócanie porządku i stawianie oporu. To jest starszy sierżant sztabowy Thomas Roark, komandos Armii Stanów Zjednoczonych w stanie spoczynku, wtrącił generał Thorn. Jego głos niebezpiecznie cichy, gdy on i admirał Holloway dołączyli do generała Price'a. A ty, synu, zaraz wpadniesz w kłopoty, jakich sobie nawet nie wyobrażasz. Miller spojrzał z jednego na drugiego, świtające zaniepokojenie zaczęło przenikać jego butę. To nie byli zwykli wścibscy starcy. Było w nich coś innego. To odznaczony weteran wojenny, dodał admirał Holloway zwodniczo łagodnym głosem. A pan dokonuje na nim fizycznej napaści w miejscu publicznym. To przestępstwo, na wypadek, gdyby szkolenie ochrony centrum tego nie obejmowało. Tom, rozpoznając głosy, osunął się z ulgą na framugę drzwi. Jego twarz była blada, ale w oczach pojawiła się iskra. Generałowie, admirale, co wy tu robicie? Drzemy lunch, Tom, powiedział ponuro generał Price, jego oczy wciąż utkwione w Millerze. Albo jedliśmy, dopóki nie zobaczyliśmy, jak jeden z naszych najlepszych jest szarpany przez tego pracownika. Ostatnie słowo niemal wypluł. Miller, teraz całkowicie onieśmielony, w końcu całkowicie puścił ramię Toma. On nie chciał wyjść. Włóczył się. Odpoczywał po kontuzji. Ty cholerny głupcze, ryknął generał Price. Jego opanowanie w końcu pękło. Kontuzji prawdopodobnie odniesionej w obronie tych samych wolności, które pozwalają istnieć temu pomnikowi konsumpcjonizmu.
Właśnie wtedy kierowniczka centrum handlowego, kobieta o zmęczonym wyglądzie imieniem pani Albright, ta sama kierowniczka z historii o Clarku wyśmiewającym medale, jeśli utrzymujemy ścisłą ciągłość w obrębie centrum handlowego jako powracającej lokalizacji, lub nowa kierowniczka, jeśli wolisz, podbiegła, zaalarmowana przez innych pracowników o eskalującej sytuacji i obecności dystyngowanie wyglądających dżentelmenów konfrontujących się z jej ochroną. Cóż tu się dzieje, funkcjonariuszu Miller, co to ma znaczyć? Zażądała. Wtedy jej wzrok padł na trzech oficerów flagowych i opadła jej szczęka. Rozpoznała generała Thorna z jego niedawnej, głośnej interwencji dotyczącej systemu nagłośnieniowego. Widząc go teraz, w otoczeniu dwóch równie imponujących postaci, konfrontującego się z jej ochroniarzem, wiedziała, że jest źle. Bardzo źle. Pani Albright, powiedział chłodno generał Thorn. Wygląda na to, że pani centrum handlowe ma powracający problem z personelem lekceważącym i napastującym weteranów. Tym razem to starszy sierżant sztabowy, Thomas Roark, jeden z najbardziej odznaczonych komandosów armii. Pani funkcjonariusz Miller właśnie próbował go fizycznie usunąć za przestępstwo odpoczywania obolałej nogi. Pani Albright wyglądała na przerażoną. Zwróciła się do Millera. Miller? Coś ty narobił? Zanim Miller zdążył wydukać wymówkę, admirał Holloway odezwał się ponownie, wciąż z telefonem przy uchu. Tak, komisarzu? Tak, napaść na niepełnosprawnego weterana. Centrum handlowe Northwood. Główne południowe wejście. Dziękuję, radiowóz byłby mile widziany. Ach, i może mógłby pan powiadomić korporacyjnych właścicieli centrum, że ich odpowiedzialność właśnie poszybowała w górę. Dżentelmeni zaangażowani w obserwację tego incydentu to generał Price, generał Thorn i ja. Tak, ci właśnie. Rozłączył się. Ponury uśmiech igrał na jego ustach. Miller wyglądał, jakby miał zemdleć. Pani Albright załamywała ręce. Generałowie, admirale, tak strasznie, strasznie przepraszam. To okropne nieporozumienie. Miller, jest pan zawieszony ze skutkiem natychmiastowym. Będziemy w pełni współpracować. Zrobi pani więcej niż tylko współpracować, madam, stwierdził generał Price. Zapewni pani starszemu sierżantowi sztabowemu Roarkowi natychmiastową pomoc medyczną na wszelkie odniesione obrażenia. Wystosuje pani formalne, publiczne przeprosiny i wdroży pani obowiązkowy, kompleksowy program szkoleniowy dla całego personelu dotyczący zgodności z ADA.
wrażliwości na potrzeby weteranów i podstawowej ludzkiej przyzwoitości, nadzorowany przez niezależną grupę rzecznictwa weteranów, którą my zarekomendujemy. Przybycie prawdziwych funkcjonariuszy Policji Miejskiej, a wkrótce potem jednostki ratownictwa medycznego, wezwanej przez admirała na wszelki wypadek, zamieniło wyjście z centrum handlowego w scenę kontrolowanego chaosu. Funkcjonariusz Miller został formalnie przesłuchany przez policję. Jego buta dawno zniknęła, zastąpiona przerażonym milczeniem. Pani Albright prowadziła gorączkową rozmowę telefoniczną ze swoim korporacyjnym zespołem prawnym. Tom Roark, po zbadaniu przez ratowników medycznych, którzy potwierdzili brak nowych poważnych obrażeń, jedynie pogorszenie starych i kilka siniaków, siedział wygodnie w biurze kierowniczki centrum handlowego, popijając wodę, w otoczeniu swoich trzech byłych dowódców, którzy teraz spokojnie, ale stanowczo dyktowali warunki regionalnemu dyrektorowi centrum, który przybył w pośpiechu, wyglądając na jeszcze bardziej spanikowanego niż pani Albright. Historia oczywiście trafiła do wiadomości. Ochroniarz z centrum ciągnie bohatera Rangers, generałowie interweniują. Korporacyjne biuro centrum handlowego przeszło w tryb pełnej kontroli szkód. Funkcjonariusz Miller został zwolniony. Pani Albright została przeniesiona. Program szkoleniowy, nadzorowany przez grupę wybraną przez trzech oficerów flagowych, został wdrożony z bezprecedensową szybkością i dokładnością. Tom Roark, skrępowany zamieszaniem, ale wdzięczny za interwencję, przyjął głębokie przeprosiny centrum handlowego i znaczące zadośćuczynienie, z którego większość po cichu przekazał na cele charytatywne dla weteranów. Nadal spotykał się ze swoją wnuczką Emily w centrum handlowym, chociaż teraz zawsze był witany z niezwykłą uniżonością przez personel ochrony, z których wielu słyszało legendę o dniu, w którym generałowie przyszli do strefy restauracyjnej. Incydent posłużył jako mocna, choć kłopotliwa, lekcja dla centrum handlowego i przypomnienie dla szerszej społeczności. Nigdy nie wiesz, z kim masz do czynienia. Cichy mężczyzna na ławce, ten, który wygląda, jakby nie pasował, może być bohaterem, który kiedyś uratował świat i którego przyjaciele na wysokich stanowiskach mają bardzo długą pamięć i zero tolerancji dla braku szacunku wobec jednego ze swoich.
Ponieważ niektóre więzi, wykute w tyglu służby, nigdy nie pękają. A czasami najlepszą ochroną, jaką człowiek może mieć, nie jest ochroniarz z centrum handlowego, ale niezachwiana lojalność przywódców, którzy kiedyś stali z nim na linii ognia. Subskrybuj mój kanał, jeśli wierzysz, że prawdziwe braterstwo trwa całe życie i że każdy weteran zasługuje na nasz szacunek zawsze.